Święty Paweł dzisiaj zwraca nam uwagę, że wszystko, co jest na niebie i na ziemi, nosi imię samego Boga. Jest jakby opieczętowane obecnością Pana Boga i tym, kim Pan Bóg jest. A Pan Bóg jest miłością. I dlatego Pan Bóg chce poprzez swojego ducha, żeby ugruntował się nasz człowiek wewnętrzny, ale równocześnie chce, żebyśmy, żeby w nas zamieszkał Jezus Chrystus, ponieważ wtedy ugruntujemy się w Jego miłości. Czyli Boża, Boża, Boże pragnienie mówi, niech Chrystus w was zamieszka. Niech przebywanie z Chrystusem, takie codzienne, będzie rzeczywistością, ponieważ potrzebujecie się ugruntować w miłości, nie potrzebujecie czynić rzeczy od czasu do czasu pełne miłości, ale chodzi o to, żebyście funkcjonowali napełnieni miłością i w ten sposób podejmowali decyzje, które są zgodne z wolą Pana Boga. Tak Ojciec pomyślał. Posłał Ducha Świętego, posłał swojego Syna, a obiektem Jego miłości jesteś Ty ze swoim własnym życiem.